Do karmienia pszczół używamy różnych odżywek. Tradycyjnie pszczelarze karmili pszczoły syropem cukrowym. Najczęściej używany był cukier wykonywany w, pro-, w proporcji jeden litr wody, trzy kilogramy cukru. Pszczelarze robili też syrop bardziej gęsty, czyli dwa kilogramy cukru na jeden litr wody lub rzadszy jeden do jednego. Obecnie na rynku oprócz cukru możemy znaleźć gotowe odżywki dla pszczół. Są to najczęściej syropy inwertowane. Syropem takim karmimy pszczoły, wykorzystując różne podkarmiaczki. Najbardziej praktyczne są podkarmiaczki górne. Prostym rozwiązaniem służącym do podawania małych ilości syropu jest podkarmiaczka słoikowa. Zwykły szklany słoik o pojemności zero przecinek dziewięć litra z dziurkowaną nakrętką. Rodzinę pszczelą podkarmiamy takim słoikiem przy użyciu powałki z otworami wentylacyjnymi. Otwieramy ul, wyjmujemy pajączek, stawiamy słoik, dostawiamy pusty korpus, przykrywamy daszkiem i czekamy, aż pszczółki pobiorą syrop. Inny rodzaj podkarmiaczki powałkowej to podkarmiaczka o większej pojemności. Nalewamy syrop, dostawiamy pusty korpus, przykrywamy daszkiem i czekamy, aż pszczółki pobiorą syrop. Producent gotowego inwertu do karmienia pszczół proponuje nam rozwiązanie pozwalające na nakarmienie rodziny pszczelej od razu pełną dawką pokarmu zimowego. Dajemy piętnaście kilogramów syropu, karmiąc pszczółki bezpośrednio z wiadra. Wiadro umieszczamy w pozycji do góry nogami na górnych beleczkach ramek gniazdowych zimowanej rodziny.
Pszczoły będą pobierać syrop przez otwory wykonane w pokrywie wiadra. Otwory te udrażniamy, ściągając przylepioną etykietę. Możemy otworzyć tylko część otworów, jak również wszystkie. Wszystkie otwory otworzymy, gdy będziemy karmić bardzo silną rodzinę. Otworzenie wszystkich otworów przy karmieniu słabej rodziny mogłoby spowodować zbyt dużą podaż syropu, którego pszczoły nie mogłyby przerobić w krótkim czasie. Dochodziłoby wtedy w pasiece do rabunków.